Hello? Tak, nowe miejsce, ale nie łudźcie się, tylko tymczasowe. Gdyż albowiem, ponieważ stwierdziłam, że w tym roku, jak jadę w gości, to trzeba nagrać parę rzeczy <clears throat> o książkach, których nie ma u mnie. Ale przezorny ubezpieczony. Cześć! Nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką. Jestem rekonstruktorką. Piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. Nie tylko to z mojej biblioteczki. Otóż, moi drodzy, rządzić i olśniewać. Klejnoty. XVI i XVII wiek. Oczywiście w Polsce. Nie mam tej publikacji. Nie specjalizuję się w tak starej biżuterii, ale gdybyście chcieli na przykład zrobić rekonstrukcję czegoś takiego, to Wam pokazuję. To jest dosyć gruba publikacja. Nie ma twardej okładki, ale ma duże ilustracje. Proszę Was bardzo. I to zarówno w wersji obrazowej, jak i w wersji biżuteryjnej. Jak widzicie, trochę tego tu jest materiału. Zarówno takiego do czytania, jak i takiego do oglądania. Więc osobom, które są tematem i tym okresem historycznym szczególnie zainteresowane, no to wiecie, Kajani poleca.